Cześć, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Igor z kanału Igor Farmm. W dzisiejszym odcinku chcemy standardowo wyżebrać od Was subskrypcję, łapeczkę w górę, no i dzwoneczek. U Wiktora, u Wiktora Farma tak samo i u Kuby Rozróby. Ech, no i co bym chciał powiedzieć? Dziękuję Wam za siedem subskrypcji, albo sześć, nie pamiętam już. Dziękuję Wam też za pod zostawionym chyba sześć albo pięć łapeczek w górę pod jednym z filmów. Bardzo Wam dziękuję. Oczywiście, jeśli oglądaliście yy, lub oglądacie teraz yy, film yy, Baza dwa. Przepraszam, nie ma bazy jeden, bo coś mi się usunęło. No i słuchajcie, niestety nie będzie. Może wbijecie znowu pięć albo albo pięć, albo kil... No dobra. pięć łapeczek w górę zostawicie. To zrobię bazę pierwszą, wam pokażę, zrobię obchód taki wam. No i w dzisiejszym odcinku zebrałem się wam tu po to, zająć wam kilka minut życia, że tak powiem, ale nie przejmujcie się tym. Chciałem wam powiedzieć ogólnie tak, że niedługo na kanale będzie oprowadzenie po gospodarce mojego taty. Tak więc będę oprowadzał was o maszynach, o gdzie mamy sto, gdzie mamy baloty ze słomą, gdzie mamy ze sianem, gdzie mamy siano kiszonkę. Z tego prawdopodobnie będą dwa filmy, coś takiego. Mm, tak więc trzymajcie się. Tak więc ja tu poczekam sobie. Mam nadzieję, że wbijecie te pięć łapeczek w górę. Tak więc cześć, trzymajcie się, pa.